Witajcie w zakupowym safari. Dzisiaj zapraszam Was na film na temat najlepszych kosmetyków, jakie możecie zakupić w Lidlu. Nie wiem, czy wiecie, ale Lidl to nie tylko sklep spożywczy, to także taka mała mini drogeria. Jeżeli jesteście ciekawi, które kosmetyki są warte Waszej uwagi, a które lepiej unikać, zapraszam Was do oglądania dalej. Zacznijmy od produktów do pielęgnacji włosów. Polecić Wam mogę na pewno to serum z olejem z czarnuszki i serum z olejem arganowym. Są świetne do zabezpieczania końcówek. Ich cena to niecałe 5 zł. Na Waszą uwagę zasługują również te dwie maski z marki własnej Lidla Cien. Pierwsza to maska keratynowa, a druga jest to maska z olejkiem makadamia. Cena 9,99. I moja ulubiona kategoria, czyli produkty do pielęgnacji twarzy. Świetne są te kremy z marki Cien do twarzy w trzech kategoriach wiekowych. Oczywiście na wiek nie patrzymy, bo nie jest wyznacznikiem niczego. Wskazówka dla Was, im większy numerek, tym najprawdopodobniej krem będzie bardziej odżywczy. W Lidlu pojawiły się również 4 nowe maseczki do twarzy. Są to maseczki nocne, których po nałożeniu nie spłukujemy, a zostawiamy na całą noc. Pierwsza maseczka Glam Shot, maseczka rozświetlająca. W składzie mamy oleje, etylowaną formę witaminy C i ceramidy. Jest coś dla fanów retinolu, maseczka Smooth Shot, maseczka ujędrniająca z retinolem i wąkrotką azjatycką. Jest też coś dla skór suchych i odwodnionych, maseczka Hydro Shot, maseczka z kwasem hialuronowym, betainą, ekstraktem z opuncji i różnymi olejami. Jest też coś dla cer trądzikowych, Calm Shot, czyli maseczka wyciszająca. Mamy tutaj ekstrakt z ananasa, oleje. Również firma Eveline przygotowała dla nas coś specjalnego, czyli maseczkę z ceramidami i maseczkę rozświetlającą z trzema formami witaminy C. Nowością, jaką znalazłam też w moim Lidlu, są te maseczki od firmy Marion. Mamy tutaj trzy różne wersje, wszystkie mają kwas hialuronowy jako podstawę plus różne dodatki. Ta pomarańczowa ma w sobie ekstrakt z ananasa i przepięknie pachnie. Jeżeli chodzi o sera do twarzy, mogę polecić Wam te z Eveline. Mamy tutaj serum z kwasem hialuronowym, niacinamidem, z ceramidami. Jest też również serum z witaminą C i retinolem. Niestety, jak nagrywałam, nie były one dostępne w moim Lidlu. Jeżeli kochasz zapach róży, polecam Ci te płatki pod oczy. Skład bardzo fajny i ten zapach róży jest dość mocno wyczuwalny. W kategorii kosmetyków do demakijażu również w Lidlu znajdziesz parę kosmetyków dla siebie. Warty uwagi jest ten dwufazowy płyn do demakijażu, który naprawdę bardzo skutecznie usuwa wodoodporny makijaż. Miałam już kilka opakowań i naprawdę jest to kosmetyk warty Waszej uwagi. Z marki Cien znajdziemy również płyny miceralne do twarzy. Tutaj mamy płyn miceralny do cery normalnej. Znajdzie się również coś do cery wrażliwej i jest też coś dla wszystkich typów cer. Także myślę, że każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Bardzo duża pojemność za naprawdę niewielkie pieniądze. Skład jest bardzo prosty, ale robi to, co ma robić. Do oczyszczenia twarzy polecam Wam również ten Żel z marki Cien z witaminą C. Zawiera on delikatne substancje myjące i dodatkowo ekstrakt z pomarańczy. Także powinien ładnie rozświetlać skórę twarzy. W Lidlu znajdziemy również pianki od firmy Ziaja. Też bardzo fajne propozycje w dobrych cenach i też kultowe kremy z firmy Ziaja. Masło kakaowe i oliwka. Warta Waszej uwagi jest również ta seria z firmy Eveline z witaminą C. Ta pianka myjąca jest bardzo fajna, delikatnie oczyszcza, skuteczna w swoim działaniu. Ten tonik też jest również fajny. Z tej serii mamy jeszcze krem do twarzy, ale on, jeśli dobrze pamiętam, ma mikroplastik, także nie polecam. I kolejna nowość w Lidlu, czyli żel myjący miceralny z marki Cien dla całej rodziny. Duża pojemność za niecałe 13 zł. Fajny, delikatny, prosty skład. Dobrych składowo płynów do kąpieli również w Lidlu znajdziecie kilka. Jednakże zawsze patrzcie na składy, dlatego że w większości jednak pojawia się SLS. Te, które pokazuję Wam tutaj, składy mają bardzo fajne, także nie powinny Waszej skóry podrażnić. W Lidlu znajdziemy również mnóstwo kosmetyków dla dzieci. Na szczególną uwagę zasługują te oto płyny, które są płynami 3 w 1, czyli mamy tutaj płyn do kąpieli, szampon i żel pod prysznic. My osobiście kochamy zapach bananowy. A jeśli lubujesz się w solach do kąpieli, to te z Lidla również będą dla Ciebie dobrą propozycją. Tania, duża pojemność, z tym, że kryształki troszkę ciężko się rozpuszczają, także warto to mieć na uwadze. Jeżeli potrzebujesz czegoś do pielęgnacji ciała, również w Lidlu znajdziesz kilka fajnych kosmetyków. Ten prosty składowo krem z Lidla będzie fajną opcją dla skóry suchej. Jeżeli jesteś fanem aloesu, również możesz tutaj zakupić kosmetyk z aloesem. 99% aloesu w składzie być powinno. I też fajna opcja z firmy Eveline, 3 warianty balsamów, u mnie były niestety tylko jeden. W Lidlu bardzo często pojawiają się serie limitowane kosmetyków i aktualnie w moim Lidlu taka oto nowość, żele do mycia, mydła myjące z bardzo fajnymi składami, także myślę, że warte są do przetestowania. W Lidlu możesz kupić również fajną piankę do golenia, wersja Sensitive, fajny, prosty skład, też mogę polecić. Warte uwagi również w Lidlu są te oto kremy do rąk w różnych wariantach, mniej lub bardziej treściwe. Idealnie sprawdzą się w nadchodzących dniach, kiedy pogoda nie będzie już nas rozpieszczać. I to już wszystko na dziś. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, zostawcie komentarz, zasubskrybujcie kanał i wciśnijcie dzwoneczek, aby być na bieżąco. Jeżeli chcecie więcej podobnych filmów, na przykład ze sklepów Natura, z Rossmanna, może z Biedronki, dajcie mi o tym znać w komentarzu.